Czy zdarzyło się Państwu dzwonić do MPK w godzinach wieczornych, aby zapytać o jakieś połączenie? Nam tak. Na początku zgłasza się jakby znany, ale miły głos.
Witamy w Miejskim Przedsiębiorstwie Komunikacyjnym w Częstochowie. Informujemy, że czas połączenia wynosi 2 minuty.
A po chwili można już rozmawiać z dyspozytorem. Chciałem rozmawiać z kimś na temat rozkładu jazdy, jak dojechać i wrócić z pewnego miejsca.
Jak pan jedzie na Katynia, to musi pan wysiąść tutaj przy Biedronce, bo tu proszę przy pasce wsiąść, tak? To musi pan zejść na dół.
Tak.
Brak uprawnień do realizacji połączenia.
Po 2 minutach, mimo niewyczerpanej odpowiedzi, niespodziewanie, bo automatycznie jesteśmy rozłączani z dyspozytorem. Niestety minęły 2 minuty, jeśli nie zdążyliśmy załatwić sprawy, trzeba dzwonić ponownie. I na dokończenie problemu też mamy 2 minuty. Skąd taki pośpiech?
Dyspozytor jest od tego, żeby informować, ale też przede wszystkim, żeby koordynować ten ruch autobusów i tramwajów, żeby bezpiecznie poruszały się po mieście. Dostępny jest numer telefonu, bo różne są zdarzenia, które wymagają sprawdzenia czy weryfikacji u dyspozytora i na tę rozmowę wystarczy 2 minuty, bo tych chętnych do połączenia się z linią jest dużo i gdyby ten czas był dłuższy, to po prostu połączenie się byłoby niemożliwe. Niektórzy też traktują te linie nie tylko do konkretnych rozmów na temat organizacji komunikacji miejskiej czy stanu faktycznego autobusów, tramwajów na mieście, tylko do innych rzeczy, blokując przez to linię tym, którzy chcą się dowiedzieć właśnie konkretnie informacji na temat swojego autobusu czy tramwaju. To też nie jest informacja pasażerska, bo żeby była jasność, to jest dyspozytornia, gdzie po prostu w sytuacjach nagłych, w przypadku wypadku, spóźnienia czy awarii, możemy się właśnie w te 2 minuty dowiedzieć. Ta weryfikacja, to sprawdzenie nie zajmuje dyspozytorom więcej niż kilkadziesiąt sekund i tak naprawdę, jeśli tylko tego dotyczy rozmowa, to te 2 minuty wystarczające są dla wszystkich.